Doktorze, na gorąco, jak pan ocenia wyniki?
Ja nie wiem, jestem zaszokowany, 12% to jest prawie dwa razy tyle, co mieliśmy. Jeżeli tutaj jeszcze słyszę, że poseł Braun, no to już w ogóle jestem zaszokowany i zadowolony z mojego punktu widzenia. Brawo, brawo, brawo Polska.
A co to oznacza dla pana, dla pana koleżanek i kolegów?
To znaczy jest to, no, że jesteśmy już teraz trzecią siłą, to za chwilę idziemy po medal i to taki złoty w Polsce.
Słyszałem głosy z sali, że będzie 6 mandatów Konfederacji.
Tak słyszeliśmy właśnie 6, to pokazują. Bryłka chyba tam ma właśnie poseł Braun. No, bardzo ciekawie. Jest dobrze, jest bardzo dobrze, jest coraz lepiej, ale w całej Europie jest też przełom, to trzeba pamiętać. W Niemczech AfD 16 ponad procent, we Francji 32% narodowcy, w Austrii narodowcy wygrywają, w Holandii narodowcy wygrywają, być może w Portugalii, no.
Czy to oznacza jakieś zmiany w Parlamencie Europejskim?
O! W całej Europie będzie teraz bardzo na prawo i będzie naprawa.
Komisja Europejska będzie taka, jak była?
<laughs> Teraz się właśnie to rozstrzygnie, zobaczymy. Ale
Nazywaliście często politykę Komisji Europejskiej szaleństwem. Czy to szaleństwo będzie przerwane?
no mamy to na pewno dużo do przerwania. O moment, jest światło.